W studiu pan Janusz Sielicki, wiceprezes Stowarzyszenia na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół. Witamy, panie Januszu.
Dzień dobry.
Jak miło się z panem spotkać w studiu.
Miło znowu być w studiu.
Wielokrotnie rozmawialiśmy z panem na Skype'ie o niezwykle ciekawych rzeczach. Rzeczach, to w ogóle źle powiedziane, o niezwykle ciekawym temacie. Mówię, mówimy oczywiście o naszych warsa- warszawskich so sokołach.
Warszawskich sokołach. No właśnie, sokół wędrowny zurbanizowany możemy już pokazać. Gdyby Państwo mieli wątpliwość o jakich zwierzętach.
Może pokażmy do tej kamery, będzie, o właśnie, będzie to lepiej widać.
O.
Proszę bardzo, tak. No i co, panie Januszu, co u nich słychać teraz? Oglądają nas?
No, my ich, my je oglądamy, raczej sokoły nie interesują się tak bardzo ludźmi, na szczęście. A w tej chwili w warszawskim pałacu mamy trzy młode na czterdziestym piątym piętrze. <clears throat> Dzisiaj zaczął się konkurs, drugi etap konkursu na imiona.
I to tak wygląda teraz na żywo, proszę państwa. Właśnie pokazujemy, co się dzieje w tym właśnie momencie. One chyba śpią jeszcze trochę.
One mają w tej one większość czasu, to podobnie jak niemowlęta, większość czasu śpią, <laughs> poza tym, kiedy są karmione.
Jak dzieciaczki.
W tej chwili mają około dwóch tygodni. Ci, co pamiętają, jak się urodziły, wielkości jajka, trochę większego, mniejszego niż kurze, więc rosną błyskawicznie. Za około dziesięciu dni będziemy je obrączkować i wtedy też dowiemy się, ile mamy tam samców, a ile samic. A w tej chwili od dzisiaj trwa głosowanie na naszej stronie peregrinus kropka p l z podglądem do tego gniazda, gdzie mamy propozycję imion dla samczyków i dla samic.
No i jak to wygląda na dzisiaj?
No, dzisiaj zaczęliśmy głosowanie.
Aha.
Zachęcamy do głosowania przez cały przyszły tydzień, a efekt końcowy poznamy właśnie przy obrączkowaniu, ponieważ dopiero wtedy będziemy wiedzieli, kto jest samiec, a kto samica, a ponieważ sokoły są, różnią się wielkością, samice są trochę większe niż samce, dzięki temu...
Jak to w życiu generalnie.
No nie, akurat u ptaków drapieżnych sam, sa, samice, samice są <laughs> większe, u ludzi i większości ssaków na odwrót. I dzięki temu przy wieku około trzech tygodni już możemy stwierdzić, że na przykład nogi są troszkę większe u samicy, tak kości trochę grubsze i wtedy już wiemy, który jest samica, a który samiec i będziemy wiedzieli, jak będą miały na imię. Propozycji jest w tej chwili po pięć do głosowania, a zapraszamy.
Jakie to są propozycje?
Wypisałem sobie, bo to trudno wszystkie zapamiętać.
No wiadomo, cały katalog.
W tej chwili mamy Warso, Kostek, Hetman, Zeus i Teo, jeżeli chodzi o imiona dla samca. Iga, Hera, Diana, Aria i Nuta, jeśli chodzi o imiona dla samicy.
Będzie Iga. Na bank, nie?
Tak, też mi się wydaje.
<laughs>
Ja głosuję na Igę. Także oczywiście.
Każdy ma jeden głos. Proszę pamiętać, że mamy jeden głos w jednym głosowaniu i w drugim jednocześnie, więc trzeba wybrać i tu jedno imię, i tu jedno imię.
Panie Januszu, na czym polega, jak państwo dokonujecie obrączkowania tych, tych? Przecież to jest jakaś chyba skomplikowana operacja.
No, taka operacja wczoraj miała jako pierwsze w Polsce miejsce w Poznaniu już. Zresztą w ogóle zapom- nie zapominajmy, że mamy jeszcze drugie gniazdo w Warszawie.
Mhm.
Na Kawęczynie są cztery młode, gdzie zresztą ojcem tych młodych jest tak, karmienie.
Tak. No coś tam się dzieje, coś tam się dzieje teraz.
Śniadanie.
Karmienie. No, trzecie śniadanie. One tak cały dzień potrafią. Co chwila przylatują i co chwila karmią. Na Kawęczynie jest syn Franka, Bielan, i tam mają cztery młode, więc jakby dwie warszawskie pary są ze sobą powiązane rodzinnie.
A poza tym w wielu innych gniazdach w Polsce możemy również obserwować, na przykład za chwilę będą się kluły w Poznaniu czy we Włocławku jeszcze cały czas, a z drugiej strony mamy już taką parę, jak właśnie jak mówiłem, w Poznaniu, gdzie są już tak duże, że zawsze się za dwa tygodnie będą latały. A w związku z tym można zobaczyć różne etapy życia tych sokołów, jednocześnie przełączając się pomiędzy kamerami, obserwując je w różnych miastach, różnych gniazdach. I najbardziej polecamy Dolinę Baryczy, gdzie mamy cztery młode w lesie. To jest takie uspokajające, jednocześnie odstresowujące.
Mhm.
Jak wiadomo, oglądanie ptaków i słuchanie lasu dobrze działa na naszą psychikę. Nie musimy wychodzić z domu, wystarczy włączyć podgląd na gniazda sokołów z Doliny Baryczy i tam je zobaczyć.
Kiedyś sokoły y, było o wiele łatwiej y, zobaczyć, nie tylko na polskim niebie, ale w ogóle nad głowami człowieka. Y, Czy to, że teraz sokoły mieszkają w miastach, to jest y, pomysł na to, by y, chronić gatunek?
Tak i nie. To znaczy, to nie jest pomysł, bo one same, to same o tym zdecydowały.
Mhm.
Ludzie wybudowali te sztuczne góry, w których one chętnie gniazdują. Między innymi dzięki temu, że jest dużo pożywienia i bezpiecznie. Na przykład w jednym z naszych gniazd w Trzebieży w, zesz- w zeszłej nocy zginął młody, prawdopodobnie kuna w nocy go zabiła. I to się po prostu w takich naturalnych środowiskach dzieje,
Też dzieje.
Dzieje,
Mhm.
stanowiskach, tak.
oczywiście.
A w miastach nie ma tego problemu, są bezpieczne, mają dużo pożywienia. Proces ten zaczął się mniej więcej po raz pierwszy, znane przypadki były nawet w dziewiętnastym wieku, na jakichś tam ruinach na przykład zamków. Natomiast tak naprawdę w latach pięćdziesiątych sokoły masowo zaczęły zasiedlać duże miasta, bo wtedy też zaczęto budować te wielkie, gigantyczne wieżowce w dużych ilościach.
Góry, jak pan mówi. Mhm.
W Polsce pierwsza para w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku spróbowała z, z właśnie na Pałacu Kultury. To najwyższy budynek w Polsce, więc nas to nie dziwi. Obecnie tych gniazd w miastach ma już ponad trzydzieści, ale główny nasz program reintrodukcji, czyli sokolnicy hodują i wypuszczają sokoły na wolność e, i w lasach. E, Mamy tam już ponad dwadzieścia gniazd. W ogóle przypominamy, że sokół wędrowny wyginął w latach sześćdziesiątych właśnie na skutek zatrucia chemią D D T, które powodowało, że te skorupki jaj były za cienkie i pękały pod wysiadującą samicą.
Ale no właśnie, panie Januszu, mówi pan o tym zatruciu takimi chemikaliami. Przed spotkaniem z nami Ania Soporek opowiadała o powietrzu w Warszawie, które no, generalnie nie jest takie złe, Genera- ale bywa różnie z tym.
Ale bywa różnie.
Czy, czy sokoły to odczuwają, czy, czy...
No, zwierzęta ewolucyjnie nie są przygotowane do tego, żeby wyczuwać tego typu zagrożenia jak chemia czy jak radiacja, i dlatego one tego nie wyczuwają. Tak samo jak my nie wyczuwamy. Tak?
No tak.
Znaczy, jeżeli już oczywiście jest bardzo złe powietrze, no to po prostu to czujemy. Tak? Natomiast takiego skażenia na przykład chemicznego my nie jesteśmy najczęściej w stanie wyczuć, one też nie. Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że te dwieście metrów wyżej powietrze jest zupełnie inne.
Inne.
Tak? To, co my tutaj czujemy na ziemi, a to, co się dzieje na, na, na szczytach wieżowców, to zupełnie inne prądy powietrzne, inne powietrze, inne wiatry. Zapraszam, warto pójść kiedyś na taki wieżowiec i zobaczyć, jak tam jest.
Tylko tam trzeba wejść,
Na szczęście teraz wszędzie są windy.
panie Januszu. Ale się psują.
<laughs> Od razu jest dawka sportu przy okazji.
O tym mówię.
<laughs> Zatem sokoły czekają na imiona. Sokoły możemy podglądać. Kiedy zachęca pan do tego, żeby wejść na wieżowiec, rozumiem, że niekoniecznie do tego, żeby wejść na Pałac Kultury i dotk- no, ale gdybyśmy mieli taką możliwość, do, do gniazd nie podchodzimy.
Na Pałac Kultury nie można wejść. Ale są takie miasta, są takie miejsca w Warszawie, gdzie można wyjechać na tarasy widokowe na bardzo dużej wysokości i poczuć się, jak tam jest. To, to warto, warto przeżyć.
A to, to na pewno.
Natomiast rzeczywiście tak jest, że, że tam w tych miejscach, gdzie są sokoły, są najczęściej to miejsca zamknięte, gdzie nikt nie ma dostępu. Pałac Kultury w ogóle jest specyficznym miejscem. Jak wiemy, od dawna obchodziliśmy rocznicę jego pierwszej łopaty.
Tak.
Mhm.
I sokoły są na czterdziestym piątym piętrze. Mało kto wie, że takie piętro w ogóle istnieje,
Nie.
Istnieje, tak.
ponieważ my dojeżdżamy do ten taras widokowy na trzydziestym, potem ta winda jeszcze trzy piętra wyżej się kończy i tam jest potem druga winda, która dojeżdża na czterdzieste trzecie piętro, tam jeszcze dwa piętra można wejść, tak powiem, po schodach i po drabinie i tam żyją sokoły. To jest najwyższe miejsce dostępne na, na, na razie w Polsce. Być może jak teraz budują kolejne wieżowce, może się to zmienić, ale sądzimy, że Pałac Kultury jest na tyle atrakcyjnym miejscem dla sokołów z, z powodu tej konstrukcji, tej wielkiej liczby miejsc, gdzie można usiąść, że raczej zawsze tam pozostaną.
Panie Januszu, obserwuje pan sokoły od wielu, wielu lat. To jest pana pasja. Czy czymś pana zaskakują te ptaki?
Generalnie proces się powtarza co roku. Natomiast wiele jest zaskakujących historii, takich nazwijmy miłosnych. Tak na przykład opowiadałem pewnie już tutaj kiedyś o tym warszawskich sokołach obecnej konf- konfiguracji. Franek, który wcześniej był na Bielanach, jego syn Bielan, który jest w tej chwili na Kawęczynie, ale na Kawęczynie Bielan jest Czarnooką, która jest siostrą Leśnej, która była, która jest jego matką, która notabene przeniosła się na Żerań. Także
Jak w życiu!
Telenowela po prostu.
telenowela. Kiedy zginęła, zginął Wars i Sawa, czyli te najstarsze sokoły z pierwszej pary, Franek przeniósł się z Bielan i tutaj cztery samice walczyły o to miejsce i długo to trwało, około miesiąca. W końcu jedna z nich jakby Czarnooka, przepraszam, Giga została. Zresztą Giga też pochodzi z innego podglądu, z, naszego, z naszych gniazd, z Głogowa. Dzięki temu, że mamy tych podglądów dużo, możemy obserwować, jak te ptaki między sobą się, tak powiem, przenoszą z miejsca na miejsce. Wiemy, że potrafią samice na przykład kilkaset kilometrów zmienić miejsce. Natomiast są przypadki, że na przykład samiec po zginięciu rodziców zajął miejsce ich syn. Tak, mamy też takie przypadki w naszych kamerach. Dzięki temu wiele się uczymy o tym takich właśnie przepływach, jak to sokoły przemieszczają się między sobą. I to jest jedna ciekawa rzecz. Druga, często się zdarzają sytuacje, w tym roku mieliśmy taką, że na przykład zginął samiec, pojawił się inny młody. Samica niosła aż siedem jaj. Obawiamy się, że niestety niewiele z tego będzie, ponieważ wszystko to działo się w okresie rozmnażania, no ale w przyszłym roku zakładamy, że będzie już miała, będą tam miały już swoje młode.
Także wiele się dzieje na tych podglądach. Warto zaglądać na różne, porównywać między sobą. Te ptaki są, jak mówiłem, w różnym wieku, co pozwala nam zobaczyć jednocześnie cały proces tego, jak one się, jak one rosną.
Czy to jest zawsze tak, że kiedy mówi pan o tym przemieszczaniu, że to sokoły same podejmują decyzje, czy ludzie jakoś im tam pomagają?
Nie, to one podejmują decyzję w tym sensie, że jeśli jakieś miejsce im się podoba, to zaczynają, tworzą tam terytorium, one są ptakami terytorialnymi i tego swojego terytorium bronią przed innymi.
Po prostu.
Jeśli są tam odpowiednie warunki, same zakładają, składają sobie jaja, znajdują miejsce. Jeśli nie, często staramy im się pomóc, czyli zakładamy sztuczne gniazda, które chronią je po prostu przed tym, żeby na przykład te jaja nie zostały, z, z, na przykład wiatr czy deszcz ich nie, nie zniszczył. No i dzięki temu mają lepsze wyniki, że tak powiem, hodowlane.
Mam takie wrażenie, że no chyba wszystkie opowieści o dzikich zwierzętach są, e, są fascynujące, ale coś jest specjalnego w ptakach. Nie dalej jak dwa dni temu rozmawialiśmy z panem Andrzejem Kruszewiczem, dyrektorem warszawskiego zoo, który opowiadał o warszawskich gęsiach. Była to <laughs> równie fascynująca opowieść jak ta pana o, o sokołach. Co takiego mają ptaki, że tak nas fascynują, panie Januszu? Co, co w tym jest, co w nich jest niezwykłego? Czego im zazdrościmy?
Latania chyba.
Latania, nie?
Latania.
Latania przede wszystkim.
No właśnie.
Zresztą, jak wspominałem, sokolnicy hodują i rozmnażają i wypuszczają sokoły. To też jest taki element tradycji, która istnieje kilka tysięcy lat, zresztą jest na liście niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości UNESCO. I też sądzę, że to się zaczęło w ten sposób, że człowiek zobaczył, że sokół gdzieś leciał, coś upolował, podszedł, zabrał mu to, a potem pomyślał, może to mogę robić codziennie.
Może będziemy współpracować, <laughs> właśnie.
I w ten sposób ta współpraca, zresztą jest to wyjątkowa współpraca, bo sokolnik często poluje jeszcze z psem, a w wielu krajach jeszcze na koniu albo na wielbłądzie, więc mamy współpracę trzech czy czterech gatunków po to, żeby razem zdobywać pożywienie. To jest piękne i rzeczywiście fascynujące.
Na razie, proszę państwa, wybieramy imiona dla nowych warszawiaków sokolich.
I za tydzień również będziemy głosować w Kawęczynie, więc pamiętajmy
Tak jest. I my
Więc się dzieje.
o obu.
oczywiście państwa poinformujemy, jakie imiona będą miały.
Peregrinus kropka p l, tam można wejść i przyczynić się do tego, by zostać rodzicami chrzestnymi.
Tak jest. Pan Janusz Sielicki, wiceprezes Stowarzyszenia na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół, był naszym i państwa gościem.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie Januszu.